Czy można być fotografką bez studia? Czy to w ogóle wypada w tych czasach zabierać się za fotografię, nie mając pięknego studia fotograficznego? Dziś chciałabym właśnie o tym z Tobą porozmawiać, bo jest to takie pytanie, które powstrzymuje większość początkujących fotografek i fotografów przed tym, żeby ruszyć w tą swoją drogę fotograficzną. Bo myślą sobie, mm, ale ja nie mam studia, więc nie mogę być fotografką. No właśnie. Czy możesz być fotografką bez studia? Czy da się budować markę, zarabiać na fotografii, rozwijać się bez własnej przestrzeni z lampami, tłami, softboxami i tymi wszystkimi rzeczami, które normalnie znajdują się w studio? Jeśli kiedykolwiek miałaś takie wątpliwości, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. A jeśli myślisz, że studio to absolutna konieczność, to szykuj się na kilka niespodzianek. Zapraszam Cię na ten dzisiejszy odcinek, oczywiście z filiżanką ulubionej herbaty. Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Więcej niż fotografia. Jeśli szukasz inspiracji, motywacji i wiedzy przekazanej w bardzo prosty sposób, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. A ja jestem Basiolandia, czyli Basia Strzelec. Jestem tutaj po to, żeby pokazać Ci, że fotomarzenia się nie spełniają, fotomarzenia się spełnia i to właśnie w Twoich rękach jest ta siła sprawcza. A ja w Akademii Magicznej Fotografii mogę Ci w spełnieniu tych marzeń zdecydowanie pomóc. W takim razie zacznijmy ten dość kontrowersyjny odcinek, bo wiem, że są osoby, które są zwolennikami jednej ścieżki, że tylko i wyłącznie studio, i są osoby takie jak ja, czyli zwolennicy i zwolenniczki drugiej ścieżki, czyli nie potrzebuję studia, bo tak naprawdę w tym studio nie pracuję. Czyli odpowiadamy sobie na pytanie, czy studio to konieczność, czy to tylko mit? I okej, zacznijmy od, nasz, no, od najważniejszego. Czy bez studia da się pracować jako fotografka? I to powiem Ci od razu na wstępie, że oczywiście się da i to jak. I to nie jest coś, co mi się wydaje, tylko to jest coś, co potwierdza mój ponad jedenastoletni staż fotograficzny, bo ja od ponad jedenastu lat zajmuję się fotografią i nigdy nie miałam studia, nigdy nie wynajmowałam studia. Obecnie od kilku lat, jak przeprowadziliśmy się do domu, no to mam tutaj taki pokój, który jest moim biuro, studio, nazwijmy to ładnie atelier.
Ale to nie jest miejsce, które nazwałabym studiem, to nie jest miejsce, które jest przystosowane do tego, że tu są lampy, tła i tak dalej. Jasne, jeżeli potrzebowałabym, mogę sobie to zorganizować, ale nie mam takiego miejsca, które nazwałabym studiem. Nie miałam nigdy i teraz też nie mam. Więc odpowiedź jest krótka, że absolutnie da się. I bardzo wiele osób, szczególnie na początku, myśli sobie, że żeby być potraktowanym jak profesjonalna fotografka, to muszę mieć studio, najlepiej w centrum miasta, w pięknej ulicy, żeby to wszystko było tak w ogóle on e i dopiero wtedy będą mnie traktować poważnie. Nic absolutnie bardziej mylnego. Jeżeli tak myślisz, to już teraz możesz sobie wymazać to myślenie z głowy, bo to nie na tym polega. Bo klienci nie wybierają cię ze względu na to, jakie ty masz studio, tylko tacy prawdziwi twoi klienci będą cię wybierać dlatego, bo podoba im się twój styl i twoje zdjęcia. Lubią atmosferę na sesji z tobą, czyli lubią ten twój świat, do którego ich zapraszasz. Czują się swobodnie w twoim towarzystwie i wiedzą, że są absolutnie w najlepszych rękach. I odpowiada im ten twój styl. Bo ja zawsze mówię, powtarzam to moich, moim kursantkom, że pamiętaj, żeby tak budować swoją markę osobistą, tak budować swój biznes, żeby klienci nie wybierali cię ze względu na cenę, że jesteś na przykład tania, tylko ze względu na zdjęcia, jakie im dajesz. A mówiąc zdjęcia, nie mam na myśli tylko produktu końcowego, czyli wydrukowanych zdjęć, które wręczasz klientowi, tylko to całe doświadczenie, które klient ma, ma z tobą. Od samego początku, od pierwszego kontaktu, aż do przekazania tej paczuszki i późniejszego kontaktu po sesji. To dlatego właśnie ludzie mają wybierać ciebie. I teraz jest to kluczowe pytanie. Czy to według ciebie zależy od tego, czy ty masz studio, czy nie masz studia? Nie. Pamiętaj o tym, że studio to jest tylko jedno z narzędzi, jeden z elementów, który oczywiście przydaje się, tak? Jeżeli ty na przykład podejmujesz decyzję, że jesteś fotografką studyjną, to wtedy to jest twoje miejsce pracy. Ale jeżeli ty, tak jak ja, całym serduszkiem <laughs> czujesz, że studio nie jest tym twoim miejscem, w którym chcesz pracować, a tym twoim miejscem jest plener, bo tam się najlepiej czujesz, tam po prostu najlepiej ci się tworzy, to absolutnie nie musisz mieć studia. Bo tak jak aparat nie robi za ciebie zdjęć, tylko ty robisz zdjęcia przy użyciu aparatu, tak nie studio robi z ciebie fotografkę, Tylko to Ty stajesz się fotografką i bez względu na to, czy pracujesz w studio, w plenerze, w domu u klienta, to absolutnie jest wtórne. Chcę, żebyś o tym wiedziała, żeby to nie był taki hamulec, który sprawia, że nie, nie mogę się nazwać fotografką, bo nie mam studia, bo to jest absolutna bzdura. Mam nadzieję, że już bardzo mocno wybrzmiało to, że absolutnie nie musisz mieć studia, więc teraz porozmawiajmy sobie, jakie masz alternatywy. Czyli nie mam studia yy, i co teraz, tak? No to ja Ci mogę podpowiedzieć najprostszą <laughs> drogę, taką jaką ja szłam. Ja po prostu pracuję w plenerze. trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nieważne czy jest wiosna, lato, jesień, zima. A przypominam, przypominam, że mieszkam w Norwegii, więc zima to jest naprawdę zima, taka ze śniegiem, z mrozem i tak dalej. Ale to absolutnie nie stoi mi w żaden sposób na drodze do tego, żebym mogła realizować sesję. Oczywiście, jeżeli mam poniżej dwudziestu, to nie robię sesji, no bo uważam, że to już nie są fajne warunki do pracy. Jeżeli mam wichurę, jeżeli mam deszcz taki, <laughs> który pada prawie że poziomo, to oczywiście zmieniam termin sesji. Ale zobacz sobie o, na te plusy. Zobacz sobie, że studio nigdy nie da Ci takich możliwości, jakie daje Ci tak naprawdę plener. W plenerze pracujesz z zastanym światłem, najwspanialszym jak dla mnie. Ja uwielbiam pracować z zastanym światłem, takim, które jest od matki natury, bez żadnych lamp, bez żadnych błysków, bez żadnych softboxów, tylko to, co daje nam natura. I uważam, że to jest absolutnie najnaturalniejsze, jakie może być. I w moim odczuciu estetyki, w moim poczuciu fotografii, to jest coś, co ja najbardziej lubię i to jest to, co cenią moi klienci. Więc jeżeli Ty będziesz sobie budowała ten swój biznes, będziesz mm, sobie określała tego swojego klienta docelowego, tego idealnego, z którym chcesz pracować, to właśnie celem jest to, żeby trafić do takich ludzi, którzy są podobni do nas, bo z nimi będzie nam się absolutnie najlepiej pracowało. Wiem, co mówię, od jedenastu lat fotografuję i naprawdę miałam różne doświadczenia z racji chociażby nawet tego stażu i teraz przychodzą do mnie, no mogę powiedzieć z ręką na sercu, w dziewięćdziesięciu procentach przecudowni ludzie, którzy są świadomi, po co przychodzą, którzy wiedzą, wiedzą konkretnie, jaką fotografię ja robię, wiedzą konkretnie, jak to się odbywa i to są najcudowniejsi klienci. I jak dla mnie plener daje nam taką unikatowość. Każda sesja może być inna, bo w naturze cały czas coś się zmienia. Miejsce, które dziś wygląda tak, za tydzień będzie wyglądało inaczej. Miejsce, które wiosną wygląda inaczej, latem będzie wyglądało inaczej. I to jest coś absolutnie niesamowitego.
I oczywiście możesz mi powiedzieć, że w studio też możesz sobie wszystko zmienić. Jasne, możesz, ale mimo wszystko tam jest ta powtarzalność, a w naturze tam się wszystko tak dynamicznie zmienia, że naprawdę każdego dnia może mieć, może mieć zupełnie inne warunki, inne światło, inne roślinki urosną i to jest coś absolutnie, absolutnie niesamowitego. I możesz mi teraz powiedzieć, no dobrze, fajnie, już wiem, że nie pracujesz przy minus dwudziestu w plenerze, no ale na przykład co, jak pada, jak są jakieś takie straszne warunki, no to oczywiście, jeżeli jest dramatycznie, to zmieniasz termin sesji. Ja nagrałam odcinek o tym, kiedy zmieniam termin sesji, to są dwa przypadki takie szczególne, ale w innych okolicznościach to jest kwestia odpowiedniej godziny, odpowiedniego doboru miejsca, odpowiedniego przygotowania siebie i modeli i uwierz mi, że naprawdę można robić zdjęcia w plenerze przez cały rok, we wszystkich porach roku. Możesz sobie zerknąć na mój Instagram Basiolandia Fotografii, tam zobaczysz zdjęcia o każdej porze roku, więc ja to gwarantuję moim przykładem, tak? Bo nie opowiadam Ci o tym, że słyszałam, że robi się zdjęcia w różnych porach roku, tylko faktycznie ja tak działam od ponad jedenastu lat. Idźmy dalej. Jakie masz inne alternatywy? Jeżeli na przykład, no nie wiem, mieszkasz w Polsce, zimą w Polsce ludzie boją się pleneru, bo myślą, że wyjdą i od razu wszyscy zamarzną, no to co możesz zrobić innego? Mam tutaj dla Ciebie takie dwie propozycje. Pierwsza, czyli możesz fotografować w domu. W domu Twojego klienta i ten dom będzie takim mini studiem, dajmy na to, takim po prostu miejscem, w którym będziesz robiła zdjęcia. I jest to dobre rozwiązanie, szczególnie jeżeli na przykład w grę wchodzą małe dzieci. Jeżeli na przykład to są sesje noworodkowe, jeżeli to są sesje niemowlęce, to zdecydowanie ludzie czują się lepiej, bezpieczniej, bardziej komfortowo w tych swoich wnętrzach, tak? Możesz tam stworzyć piękne, takie rodzinne kadry, które dodatkowo poza modelami, którzy będą na zdjęciu, będą też te przestrzenie, w których oni przebywali w danym swoim etapie życia. Ja takich sesji nie wykonuję, ale takie sesje wykonują moje kursantki. Bardzo często robią sobie takie, powiedziałabym, oferty łączone, czyli pracują zarówno w plenerze, jak i mają taką opcję dojazdu do klienta. I robią przecudowne zdjęcia, naprawdę takie ciepłe, takie rodzinne, mega, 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 więc jest to fajna alternatywa. Ale możesz do tego też podejść z drugiej strony. Jeżeli na przykład klient nie chce z jakiegoś powodu, żebyś przyjeżdżała do niego do domu. Różnie ludzie mają, może nie chcą po prostu wpuszczać swoich przestrzeni, może sądzą, że ich wnętrze się nie nadaje. Jakby tutaj nie wnikajmy, przyczyny mogą być różne. Możesz pomyśleć, szczególnie na początku, o takim rozwiązaniu, jak robienie zdjęć u siebie w domu. I możesz mi teraz powiedzieć, o Basia, no to tutaj poszalałaś. Jak to u siebie w domu? No ja na przykład powiem Ci, że jak jeszcze kiedyś zajmowałam się fotografią noworodkową, a noworodków nie wyobrażam sobie wziąć w plener, szczególnie zimą czy jesienią, więc jak jeszcze mieszkałam w Oslo u mojego Michasia, to było naprawdę małe mieszkanie, czterdzieści trzy czy czterdzieści pięć metrów kwadratowych, więc absolutnie nie był to, nie był to wielki metraż. I ja tam organizowałam sobie takie mini studio do robienia sesji noworodkowych. I dało się to zrobić. Naprawdę. Tutaj nie liczy się ilość miejsca, tylko liczy się Twoja kreatywność i chęć, jaką masz do tego, żeby coś zrobić. Ja wtedy miałam takie, pamiętam, rozkminy, ojejku, ale co ludzie powiedzą, jak tak przyjdą do domu, no bo to przecież nie jest studio i tak dalej. I uwierz mi, zrobiłam tych sesji bardzo dużo. I nikt nigdy, przenigdy nie powiedział mi, hm, to jak to tak w bloku? Hm, tak w mieszkaniu? Nigdy. Wręcz przeciwnie. Ludzie bardziej reagowali na to w ten sposób, o jak przytulnie, tak domowo, czuli się zdecydowanie lepiej. Więc zobacz, to co my mamy w głowie <laughs> jest absolutnie skrajne z tym, co ludzie pomyślą. Więc nie twórzmy sobie za nich, co oni pomyślą, tylko po prostu zacznijmy działać i sprawdźmy. Ja też to mówię Tobie na moim przykładzie. Wtedy faktycznie jak robiłam noworodki, innej alternatywy nie było, trzeba to było robić we wnętrzu. I dokładnie tak sobie z tym radziłam i mówię Ci o tym wprost. Obecnie już nie wykonuję sesji noworodkowych ze względu na moje historie chorobowe z kolanem i z ręką, ale wtedy absolutnie było to cudowne rozwiązanie. I kolejne rozwiązanie, kolejna podpowiedź, jaką mam dla Ciebie, to jeżeli już lubisz studio, bo są osoby, które lubią pracować w studio, czują się w nim dobrze, to absolutnie na początek ja odradzam Ci, odradzam, z całego serca odradzam Ci wynajmowania samodzielnie studia na cały miesiąc, żeby pakować się w czynsz, żeby pakować się w opłaty, bo na początku Ty jeszcze nie masz stałego takiego kalendarza z klientami, więc robienie sobie kosztu, który czy Ty zarabiasz, czy nie, będzie Ci wisiał nad głową, jest nieodpowiedzialnym biznesowym zachowaniem. Więc jeżeli chcesz już pracować w studio, to pamiętaj o tym, że istnieje możliwość wynajmu studia na godziny bądź na dni. I wtedy, jeżeli faktycznie chcesz popracować w studio, znajdź sobie jakieś fajne studio w swoim mieście, w swojej okolicy, dowiedz się, jak wyglądają tam warunki wynajmu, czy lepiej to jest na godziny, czy lepiej to jest na dni I wtedy faktycznie umawiasz sobie w danym dniu sesję, umawiasz sobie klientów na daną godzinę i działasz sobie w tym studio. Tylko zawsze pamiętaj, żeby najpierw sobie popróbować, wszystko poustawiać, dopiero wtedy umawiać się z klientami. Zawsze to przygotowanie jest bardzo, bardzo ważne. I to jest idealne rozwiązanie, gdy masz klientów, którzy konkretnie chcą sesję w studio, wiedzą jaką konkretnie sesję, widzieli na przykład takie zdjęcia u Ciebie, no to tutaj jakby myślę, że nie ma sensu co ich przekonywać. Jeżeli jesteś w stanie takie zrobić, umawiasz studio, pyk, pyk, robisz. Jeśli chcesz zrobić na przykład sesję noworodkową, a nie masz możliwości zrobienia tego u klienta w domu, bo klient nie chce na przykład takiej sesji w domu, nie masz możliwości zorganizowania tego u siebie, albo to jest, nie wiem, pierwsza sesja, czy tam jedna z, z takich na początku i nie masz środków na to, nie masz jeszcze takiego przekonania, że będziesz to robiła już tak na stałe, więc nie chcesz inwestować w ten sprzęt w domu, wynajmujesz sobie studio na godziny, robisz, dziękuję, do widzenia. I to jest fajna opcja, bo wtedy idziesz na konkretną sesję, robisz pracę, płacisz za godziny, wynajmujesz na ten konkretny czas i tyle. I tyle Cię to interesuje, więc to jest fajna alternatywa, żeby sobie łączyć. Na przykład mając ofertę plenerową w miesiącach takich chłodniejszych typu zima, gdzie klienci boją się na przykład wyjścia w plener, czy Ty na przykład nie chcesz mieć jakiejś tam loterii, to wtedy wynajmujesz sobie studio na godziny, płacisz za tyle, za ile pracujesz, nie masz jakichś kosztów, że musisz co miesiąc opłacać wynajem, prądy i takie inne rzeczy. I to dla mnie jest rozsądne biznesowo działanie. To jest coś, co faktycznie inwestujesz w momencie, kiedy używasz, a nie żeby wyrzucać pieniądze w błoto. To nie ma sensu. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego odcinka już masz taki spokój w serduszku i wiesz, że studio to jest jedna z opcji, a nie warunek konieczny. Jeżeli ty nie czujesz się fotografką studyjną, jeżeli studio to nie jest twoje miejsce, to absolutnie nie musisz mieć studia, nie musisz w nim pracować. Tak? To jasne. Mam nadzieję, że jest to teraz dla ciebie jasne. Możesz budować swoją markę osobistą, możesz bud-, możesz zarabiać na fotografii i rozwijać się, nawet jeśli fotografujesz tylko w plenerze. Jeżeli fotografujesz w domu klienta, jeżeli fotografujesz w wynajętym studio na godziny, to jest jak najbardziej okej. To, o czym już mówiłam wcześniej, ja fotografuję od ponad jedenastu lat i to jest fotografia plenerowa. Uczę tej fotografii, mam bardzo silną markę osobistą, którą wybudowałam właśnie w tym plenerze, bez studia, więc absolutnie da się to zrobić. Więc jeżeli do tego momentu blokowało Cię to, że nie, nie mogę się nazwać fotografką, nie, nie mogę wyjść z ofertą do klientów, bo nie mam studia, To mam nadzieję, że ten odcinek powiedział Ci, że możesz, <laughs> że powinnaś. Jeżeli studio jest nie Twoim światem, to absolutnie się tam nie pchaj, bo to i tak nie pójdzie. Tak? Jak nie jest Twoje, to nie jest Twoje. Jak jest na siłę, to jest na siłę i to nigdy nie wychodzi tak, jak trzeba. Więc jeśli ten odcinek dodał Ci skrzydeł, to podziel się nim z innymi, będzie im bardzo miło. Napisz mi na Instagramie Basiolandia Fotografii, jakie Ty masz przemyślenie na ten, na ten temat. Może to jest coś, co Cię blokuje, może ten odcinek pomógł Ci się odblokować i ruszyć do przodu. Będę bardzo szczęśliwa, jeżeli podzielisz się swoją historią. A jeśli chcesz nauczyć się fotografii plenerowej i obróbki w programie Lightroom, to gorąco zachęcam Cię, żebyś już teraz wskoczyła na listę osób zainteresowanych kolejną edycją kursów w Akademii, bo startujemy już niedługo i tam krok po kroku przeprowadzę Cię przez wszystkie tajniki fotografii plenerowej, bo to jest mój kawałek fotografii i jestem absolutnie w tym specjalistką w czterech porach roku, <laughs> więc nieważne w jakiej porze roku będziesz chciała robić zdjęcia, nauczę Cię to robić po prostu w magiczny sposób. Link oczywiście masz w notatkach do tego odcinka i pamiętaj, że fotomarzenia się nie spełniają. Fotomarzenia się spełnia i to właśnie w Twoich rękach jest ta siła sprawcza. Więc zrób pierwszy krok już dzisiaj i idź po siebie i po swoje marzenia. Ściskam Cię z całych sił i do usłyszenia w kolejnym odcinku.